Kto tu?
Wiedźmin.
Wsioki kazały mnie zabić i dobrze, zabij, szybko, niech nie boli.
Najpierw powiedz, gdzie ta kobieta, którą porwałeś.
Nie porwałem.
Jeden krasnolud widział, jak niosłeś ludzką kobietę.
Głupi karzeł. Chora była, niosłem, leczyłem, głaskałem, ale poszła. Najpierw stara, potem ruda, tylko zupa została.
Co jest w garnku?
Zupa z elfów i cebuli. Dobra, chcesz jeść?
Skąd wziąłeś elfy?
Stara przywlekła z wąwozów. Ja przyniosłem rudą.
Ta ruda też jest w zupie?
Nie, ruda odeszła. Moja stara odeszła. Wszyscy odeszli, tylko zupa została.
Nie lubię cebuli.
Głupiś. Elf z cebulą dobry, jak pomidor.
Co tu się stało? Opowiesz mi, trollu?
Siedzę we wąwozie, stara też, obgryzamy kości, a tu z nieba ludzie lecą.
Kłamiesz, trollu. Ludzie nie spadają z nieba.
Nie kłamie, błysło, hukło i dwa ludzie spadły, chłop wielki jak trol i kobita, poszłem sprawdzić, tam gdzie statek głupców.
Chłop łysy? Z blizną?
Wiedźmin lubi też chłopa? Z dalekam widział, łysy był, blizny mnie widział, poszedł we wąwozy. Rudą zostawił głupi. Podchodzę, ruda stęka, boli ją. Podchodzę bliżej, nie ucieka. Noga puchnie, to biorę rudą i do domu. Stara zła, mówi, że kobieta za chuda, a ona głodna. Sama poszła szukać żarcia. Daję rudej pić. Nogę okładam ziołem. Ładna jest, to głaskam jak śpi. Ruda ma chustę, wącham ją. Stara wraca, elfy ma. Zostaw chudą, durniu gada. Stara mówi, dawaj szmatę. To ja nie dam, bo ładna i śmierdzi jak lubię. A ona, ja albo ona. Myślę sobie, ruda miła, szmata śmierdzi jak lubię. To powiedziałem ona, stara obiła konarem i odeszła, elfów nie wzięła.
Co się stało z rudą kobietą?
Było jej źle, to była. Zrobiło się dobrze, to poszła. W nocy spałem. Pusto.
Wciąż masz chustę rudej kobiety?
Nie, stara zabrała, elfy zostawiła, chustkę zabrała.
Gdzie mogła pójść twoja żona?
We wąwozy, ona lubi wąwozy, ja lubię wąwozy.
Poszukam jej.
Nie zabijaj, stara dobra, tylko głupia.
Nie obiecuję.
Będę dobry, rudej nie ma, niech wróci.
Trzeba było nie głaskać i nie wąchać.
Leczyłem, pomagałem, ty pomóż, bo zabiję.
Zejdź mi z drogi.
Do zupy!
Cholerne potwory.